Cześć wszystkim rowerowym zakrętom, tu Szymon Wasiak, trener kolarstwa. W dzisiejszym odcinku chciałem Wam przybliżyć troszeczkę temat skurczów. Jest to taki dość popularny problem, z którym boryka się wielu zawodników, nie tylko kolarstwa, ale ogólnie ludzi uprawiających sporty wytrzymałościowe. I jest to taki trochę temat, zagadka, nad którym trzeba troszeczkę przysiąść i spojrzeć troszeczkę takim szerszym obrazem. Co mam przez to na myśli? Tak naprawdę w żadnym z badań, które do tej pory zostały wykonane na świecie, nie udało się w 100% określić tego, co jest przyczyną skurczów. Jednakże są pewne elementy, które mogą wskazywać na to, jak tak naprawdę dochodzi do nich i co można zrobić, żeby nim zapobiegać. A więc pierwszym z takich głównych przyczyn, które tak naprawdę zostały obnażone, to jest to, że po prostu skurcz jest to w pewnym sensie obrona mięśnia przed czymś, czego tak naprawdę nie zna lub przed czymś, do czego nie został przygotowany lub dostosowany do czegoś. Co tu można przez to zrozumieć? Można przez to zrozumieć na przykład to, że jeżeli jedziecie na treningu, a powiedzmy, że ten trening niech będzie nawet godzinny trening i podczas tego treningu będziecie co kilka minut będziecie wykonywać maksymalny sprint, ale musi być to maksymalny sprint i nie będziecie do tego przygotowani, w pewnym momencie wasze mięśnie zareagują właśnie tak zwaną spazmą, czyli reakcją obronną. To jest czysta reakcja obronna waszego organizmu przed uszkodzeniem. I dlatego w dużej mierze właśnie, skurcze się pojawiają, szczególnie u zawodników, którzy nie są dobrze wytrenowani, którzy nie są przyzwyczajeni do danego wysiłku, do danej intensywności, więc trzeba zawsze zwracać na to uwagę, jeżeli złapie Was skurcz podczas treningu, podczas wyścigu, musicie tak naprawdę przeanalizować tą sytuację, w jakim momencie on się pojawił i wtedy będziecie mogli w pewnym sensie wysunąć jakiś wniosek, co mogło być jego przyczyną. Dlatego, że podstaw do samego skurczu Skurczu może być wiele. I tutaj właśnie tym głównym takim elementem, na który wskazują, że tak powiem, osoby badające temat skurczu, czyli naukowcy, właśnie wskazują na tą sytuację obronną organizmu przed nieznanym. Wielu ludzi kojarzy skurcze z odwodnieniem, z niskim poziomem magnezu, potasu, soli w organizmie. I skąd to się bierze? Wzięło się to stąd, że do skurczy bardzo często dochodzi właśnie w warunkach takich ekstremalnych, dosyć często, gdzie wasz organizm jest dosyć odwodniony, właśnie pozbawiony tych elektrolitów. Ale tak naprawdę samo to, że tych elektrolitów jest brak w waszym organizmie, nie powoduje skurczu. Co powoduje skurcz, to to, że właśnie przez brak elektrolitów wasz organizm szybciej się męczy, musi ciężej pracować i dlatego próbuje się bronić, i jeżeli dochodzi do jakiejś wysokiej intensywności w takim stanie, ale sam deficyt tych minerałów nie powoduje skurczów. Więc jeszcze raz, jeżeli wracacie do punktu właśnie wyjścia i chcecie przeanalizować sytuację, kiedyś skurcz się pojawił, starajcie się rozpisać sobie to na kartce, że na przykład jechałem na wyścigu na kilometrze lub po upływie 2 godzin złapał mnie skurcz na podjeździe lub przed podjazdem. Jeżeli na przykład do skurczy dochodzi w końcówkach wyścigu, to też jest właśnie element niewytrenowania odpowiedniego pod kątem tego wyścigu. Dlatego jest ważne, aby wykonywać te intensywności też tak zwane neuromuskularne, które pozwolą Wam przyzwyczaić Wasz organizm i Wasze mięśnie do tego trybu pracy, czyli ponad strefą piątą. I tutaj są to takie maksymalne wartości. Nawet jeżeli jedziecie trening wytrzymałościowy, szczególnie na przykład zimą lub w takim okresie pozawyścigowym, jest wskazane, żeby wykonywać dosyć często, oczywiście nie zbyt często podczas tego treningu, nie co minutę, nie co 5 minut, ale na przykład co 10-15 minut wykonywać maksymalny sprint, powiedzmy 20-25 sekundowy.
Dlaczego? Dlatego właśnie, że w ten sposób przyzwyczajacie wasz organizm do tego typu aktywności. Bardzo często zdarza się tak, że skurcze pojawiają się na początku sezonu, nie w połowie sezonu, nie na koniec sezonu, jak już wasz organizm jest dobrze wytrenowany, ale właśnie na samym początku sezonu, jeżeli nie jesteście do końca przyzwyczajeni do tych intensywności i nie jesteście jeszcze w dobrej predyspozycji. Oczywiście skurcze mogą mieć zupełnie inne podłoże, bardziej zdrowotne i tutaj zawsze, jeżeli te skurcze się powtarzają w dużej częstotliwości, tutaj trzeba się skontaktować z lekarzem i trzeba zasięgnąć trochę innej opinii. Ale jeżeli rozpatrujemy takie skurcze typowo podczas wysiłkowe, są to właśnie elementy, gdzie musicie przyjrzeć się dokładnie swojemu organizmowi i temu, jak trenujecie. Kolejna rzecz jest też taka, że jeżeli na przykład nałożycie na dany mięsień dużą ilość pracy, czyli powiedzmy siedząc na rowerze, wasza pozycja nie jest dobrze ustawiona i w dużej mierze nakładacie zbyt duży nacisk na jeden mięsień, a nie rozkłada się ta praca równo na wszystkie mięśnie, jeżeli chodzi o pracę waszych nóg, to wtedy właśnie dochodzi do reakcji obronnej również przez tak zwaną spazmę, czyli skurcz mięśnia. I tutaj też warto przyjrzeć się waszej pozycji na rowerze, czy wasza pozycja na rowerze nie powoduje tego, że tak naprawdę całe obciążenie podczas waszego pedałowania lub praca po okręgu, jeżeli chodzi o wasz obrót korbą, nie powoduje zbyt intensywnej pracy jednego mięśnia. I tutaj w takim przypadku jest bardzo pomocną rzeczą zrobić dobry bike fitting, lub jeżeli macie jakiegoś dobrego znajomego, który ma pojęcie o kolarstwie, spytać się go, czy dobrze siedzę na rowerze, czy nie wyglądam jakoś dziwnie, jeżeli chodzi o moje pedałowanie. Starajcie się zasięgnąć zawsze opinii zawodników doświadczonych i starajcie się właśnie przeanalizować też waszą pozycję na rowerze, bo to też może mieć spory, spory wpływ. I tutaj właśnie, jeżeli sobie zobaczę na moje notatki, co ewentualnie jeszcze mógłbym tutaj dodać To właśnie taki główny element to jest przyzwyczajajcie swój organizm do tych właśnie neuromuskularnych wysiłków, czyli do tych ponad strefą piątą, do tych maksymalnych akceleracji. Kolejna rzecz jest taka, jeżeli startujecie w wyścigach i te wyścigi powiedzmy mają długość od 2 do 3 godzin, no musicie przyzwyczaić swój organizm do takiej intensywności i do takiej trwałości, jeżeli chodzi o objętość tego wysiłku, bo nie możecie jechać na wyścig, który trwa 3 godziny, trenując jedynie 1,5 godziny, dlatego że wiadomo, oczywistą rzeczą jest sprawą, że wasz organizm po 2 godzinach będzie się bronił i właśnie jego reakcją obronną będą skurcze. Także przyjrzyjcie się samemu sobie, popatrzcie, kiedy te skurcze się pojawiają, jak intensywne one są. I na przykład w moim przypadku ja bardzo rzadko miewam skurcze. Zdarzyło mi się w tamtym sezonie podczas jednego z finiszu praktycznie na kreskę, że dosłownie 3 metry przed metą już czułem, że dochodzę do tej pozycji takiej skurczowej i ten skurcz nastąpił, ale to było właśnie stricte związane z tym, że nie byłem przyzwyczajony do tak dużej intensywności na samym końcu wyścigu i nie potrafiłem tak naprawdę, i mój organizm zastosował tą reakcję obronną, bo był, że tak powiem, wyczerpany po samej objętości wyścigu i jeszcze do tego dołożyłem maksymalny sprint i nastąpił skurcz mięśnia. Także to jest taka tak naprawdę główna przyczyna, więc nie biegnijcie bezpośrednio do apteki, jeżeli złapie Was skurcz, i nie kupujcie preparatów magnezowo-potasowych lub zwracajcie uwagę na te Wasze suplementy, które bierzecie, bo tak naprawdę podłoże zazwyczaj jest w tym, jak trenujecie, a nie w tym, co pijecie. Także oczywiście to też są rzeczy ważne, ale tak jak mówię, nie ma tak naprawdę nigdzie opracowania, gdzie wskazywałoby to bezpośrednio na brak tych minerałów w waszym organizmie, co by powodowało skurcze. Nie, to jest zupełnie odwrotnie. Właśnie ciężki wysiłek, jeżeli jest obniżony, obniżona zawartość minerałów powoduje, że szybciej się męczycie i wtedy wasz organizm się broni. Także tak, Minerały są ważne, ale wszystko leży tak naprawdę w waszym treningu i w tym, jak trenujecie. Także mam nadzieję, że będziecie mogli sobie przeanalizować to, gdzie tak naprawdę łapią was skurcze, w jakim momencie, czy to jest trening, czy to jest wyścig, i wtedy będziecie mogli wyciągnąć z tego pewne wnioski pod kątem waszego treningu. I wracając tylko jeszcze do tego przykładu, który podałem, jeżeli na przykład wykonujecie, chcecie startować w wyścigu, który trwa 3 godziny, a trenujecie 1,5 godziny, to wasz organizm zastosuje reakcję obronną, czyli jak tutaj sobie z tym poradzić. Starajcie się przynajmniej do wyścigów 3-godzinnych trenować w granicach 4 godzin i dodawajcie elementy tego typu, że na początku treningu wykonywujcie swego rodzaju pracę, który da jakieś obciążenie waszemu organizmowi, a tak naprawdę główną taką wisienkę na torcie zostawiajcie właśnie na koniec tego treningu, aby ten organizm był przyzwyczajony do tego typu obciążenia. Więc tak jak mówię, bliżej sezonu, bliżej startów docelowych musicie robić tak zwaną pełną imitację tego, jak ten wyścig miałby wyglądać i tego, czego możecie się spodziewać. Jeżeli wiecie, że na końcu wyścigu znajduje się długi podjazd lub sztywny podjazd, stosujcie tego typu podjazdy właśnie pod koniec waszych treningów i starajcie się właśnie przyzwyczajać wasz organizm do tego typu elementów, aby nie stosował tak zwanej reakcji obronnej, czyli skurczów. Mam nadzieję, że naświetliłem Wam troszeczkę ten temat i pozwoli Wam to w pewnym sensie jakoś przeanalizować właśnie Waszą własną sytuację i wasze własne doświadczenia, jeżeli chodzi o skurcze, i w przyszłości będziecie mogli w jakiś sposób temu zapobiec. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie i do następnego odcinka. Jeżeli byście mieli pytania związane z tym tematem lub z jakimkolwiek z innych tematów, jak zwykle zachęcam Was do komentowania, dodawania lajków, do udostępniania moich wideo. Dziękuję Wam za wcześniejsze komentarze, za wcześniejsze lajki. Rozwijajmy ten kanał wspólnie i dzielmy się pasją. Także pozdrawiam Was wszystkich serdecznie i do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!